Witam Cię w kolejnej lekcji. Techniki przełamywania barier osobistych. Dzisiaj zajmiemy się tematem rozpoznawania negatywnych myśli i przekonań. Jest to bardzo ważny aspekt rozwoju osobistego, ponieważ poznanie negatywnych myśli i przekonań to kluczowy krok, który pozwoli Ci przełamać się i zrozumieć, w jaki sposób Twój mózg ukazuje Ci niektóre sytuacje. Może Ci też zmienić Twój światopogląd, świat, który jest dookoła Ciebie i po prostu będziesz w inny sposób patrzeć na różne rzeczy. Przedstawię Ci to w 7 krokach, które pomogą Ci krok po kroku zidentyfikować i pracować nad swoimi negatywnymi przekonaniami. Zrozumienie natury negatywnych myśli. Negatywne myśli to te, które przynoszą nam smutek, które przynoszą nam lęk, strach, złość. Są często przesadzone, w żaden sposób nie podparte żadnymi faktami, a rozpoznanie takich myśli jest pierwszym krokiem do ich przełamywania. Dlatego staraj się wychwycić swoje myśli, łapać się po prostu świadomie siebie. Czy w tym momencie akurat masz myśli, które w ogóle nie są związane z daną sytuacją i czy czasami w żaden sposób nie ściągają ciebie na złą stronę mocy. <laughs> Drugim punktem jest świadomość automatyczności myśli. Negatywne myśli często pojawiają się automatycznie, bez żadnej naszej świadomej kontroli. Po prostu są. Wchodzą nam do głowy i wylatują jak przejeżdżający pociąg czy też auto. Zwróć uwagę na to, kiedy i w jakich okolicznościach te twoje myśli się odpalają. Ja na przykład bardzo często miałem coś takiego, że tuż po skończeniu w ogóle kariery ze szkołą, że tak powiem, kiedy spotykałem się z pracodawcą w jakiś tam sposób, to zawsze miałem takie negatywne myśli, które mówiły: nie, ty jesteś za słaby, ty w ogóle nie dasz rady, ty jesteś taki, owaki, to nie jest dla ciebie robota. No, takie miałem myśli po prostu. Teraz totalnie cisza występuje w takich sytuacjach, więc to jest bardzo, bardzo pomocne popracowanie nad takimi rzeczami. Może też masz gdzieś jakieś takie myśli, gdzie dołują cię strasznie. I przede wszystkim, jeżeli pojawiają się takie myśli, to użycie dzienniczka, jakiegoś zeszytu, czy Czy notesu, jest nawet notatnika w telefonie jest bardzo użyteczne, ponieważ później jesteś w stanie przeanalizować sobie swoje myśli i faktycznie później siebie zapytać, czy na pewno te myśli, które ciebie w jakiś tam sposób ograniczają, czy faktycznie one są adekwatne do tego, jaka jest rzeczywistość. Ja na przykład polecam ci, jeżeli nie masz jakiegoś zeszytu, o, to mój osobisty zeszyt, możesz go sobie kupić na Amazonie. Jest tam też wiele innych różnych zeszytów, także jeżeli nie masz, to chętnie zachęcam cię, żebyś kupił i zapisywał sobie swoje tam myśli. Identyfikacja przekonań. Za negatywnymi myślami często kryją się głębokie, zakorzenione, negatywne przekonania o sobie i o świecie. Przykład takich negatywnych myśli to nie jestem wystarczająco dobry, nie jestem wystarczająco piękny, nigdy mi się nie uda, wszystko jest przeciwko mnie. Po prostu. Rozpoznanie takich przekonań jest kluczową sprawą do tego, żeby dalej pracować nad nimi. Także tak samo wypisz sobie te myśli i zastanów się, czy są faktycznie racjonalne. Kwestionowanie i testowanie swoich myśli. Czy aby na pewno jestem aż tak słaby? Czy naprawdę nie stać mnie na to, żeby być wystarczająco dobrym? Czy jeżeli się postaram, to nie zrobię tego zajebiście? Kiedy już zidentyfikujesz negatywne myśli, zacznij je kwestionować. Po prostu. Zacznij zadawać sobie pytanie, czy aby na pewno. Pytaj siebie, czy są prawdziwe. Czy masz dowody na poparcie ich. Nie? Co byś powiedział swojemu przyjacielowi, mającemu takie myśli, po prostu. To pomoże ci zobaczyć je w nowym świetle. Przeformułowanie swoich własnych myśli. Jak już siebie zapytałeś, faktycznie, czy aby na pewno jestem jaki jestem, czy to nie jest po prostu chora wizja dziś mojego mózgu, która dziś przeleciała jak pociąg w tym danym momencie, która gdzieś tam mnie przytłumia, przytłacza, zamiast mnie mobilizować i w jakiś sposób podnosić na duchu, to zacznij po prostu formułować sobie swoje myśli. Spróbuj je przeformułować w bardziej zrównoważony i realistyczny sposób. Zamiast myśleć, nigdy mi się nie uda, możesz pomyśleć, jestem w stanie osiągnąć sukces. Po prostu. Jeśli będę ciężko pracować i uczyć się na błędach. O, po prostu.
Zastosowanie takich myśli typu przekonania w dobrej wierze sprawiają, że później twoje negatywne myśli stają się o wiele cichsze. Praktyka i powtarzalność. Zmiana sposobu myślenia wymaga czasu i praktyki. Regularnie pracuj nad rozpoznawaniem, kwestionowaniem i przeformułowywaniem negatywnych myśli. Im częściej będziesz to robić, tym łatwiej przyjdzie ci zmienić swoje po prostu myśli i nawyki. Poszukiwanie wsparcia. Pamiętaj, że nie musisz przechodzić przez ten okres samemu. Zawsze możesz zapytać się swojej rodziny, co sądzą na temat takich myśli, które masz gdzieś tam w głowie. Możesz zapytać się terapeuty. W żaden sposób nie jest to niczym złym, przynajmniej na początku, jeżeli pomoże ci naświetlić twoje myśli, dlaczego i co sprawia, że takie się pojawiają. Praca nad negatywnymi myślami i przekonaniami to ważny krok na drodze do przełamywania barier osobistych. Pamiętaj, że każdy ma swoje własne tempo i różne metody mogą działać w Twoim przypadku. Bądź cierpliwy i wytrwały. To najważniejsze. Do zobaczenia.